Jak tam wąs? Czyżby ten koleś dzisiaj znów biegł z wąsem? Czy to jest wtorek, czy niedziela? A to dla, dlaczego on znowu jest na Stadionie Olimpijskim? O co? O co tu w ogóle chodzi? Słuchajcie, prawda jest taka, że biegnę dzisiaj, ale nie z wąsem, tylko z trimpem. Jest koszulka klubowa. Tak mi dobrze wczoraj wszedł trening e, rowerowy zaordynowany przez trenerów Strimpa, że postanowiłem pójść za ciosem i dzisiaj znów zrobić trening e, zaordynowany przez trenerów Strimpa. Wczoraj był trening rowerowy, dzisiaj jest trening biegowy. I znowu są akcenty. Wczoraj były akcenty na trenażerze, a dzisiaj są akcenty biegowe, więc wpadłem tutaj. Chciałbym pobiegać na tej bieżni lekkoatletycznej, którą wam tu pokażę. Aczkolwiek wygląda, że jest zamknięte. Ale może się wbije, a jak nie, to pobiegam gdzieś tutaj w okolicy. No to nic. piętnaście minut rozgrzewki, potem sześć akcentów trzyminutowych z przerwą na półtora minuty i potem jeszcze piętnaście minut rozbiegania. Lecę. No to czas na akcenty. sześć razy trzy minuty. Moderate, czyli umiarkowanie szybko, z przerwą półtora minuta luzu. Stadion lekkoatletyczny zamknięty, więc pobiegam po wałach. Też jest pięknie, nawet chyba piękniej. Tu jest w ogóle start treningów biegowych do czego? Do nocnego Wrocław Półmaratonu. Kiedyś biegłem w nocnym Wrocław Półmaratonie raz, bodajże jakieś dziesięć jedenaście lat temu, chyba w pierwszej albo drugiej edycji. Może jeszcze kiedyś pobiegnę, kto wie. Zobaczymy, na razie idę biegać akcenty. Elo, ostatni akcent za mną. Wszedł dobrze. Uuu. Elo, Trimp Team na koszulkach, ja zostaję tu do jutra. Jak rapował kiedyś Wena w zajebistym kawałku cytryny, polecam. Akcenty skończone, teraz trochę rozbiegania i koniec na dzisiaj. Pozdro Trimp Team, pozdro ekipa, widzimy się potem. Elo.